Zapraszamy na CHORZOWSKI Serwis Informacyjny. Zobaczmy skrót wydarzeń z ostatniego tygodnia.
14 lat temu na terenie Międzynarodowych Targów Katowice doszło do katastrofy budowlanej, w wyniku której zawaliła się hala, gdzie odbywały się targi gołębi. W tragedii życie straciło 65 osób, a ponad 170 zostało rannych.
Co roku spotykamy się właśnie w tym dniu tutaj na terenach dawnych targów Katowickiego, w miejscu, przy pomniku, który upamiętnia tą największą w Chorzowie katastrofę, po to, żeby oddać cześć i pamięć tym osobom, które tutaj tragicznie zginęły. W tym roku ta uroczystość ma trochę inny wymiar, ponieważ udało się na szczęście zakończyć sprawę wypłaty odszkodowań ze strony Skarbu Państwa dla rodzin, których bliscy zginęli w tej katastrofie. I to jest dobra informacja, że udało się to zrealizować, że te środki wsparły bliskich osób, które zginęły tutaj. Ale szkoda, że trwało to rzeczywiście 14 lat.
Pomnik, pod którym w rocznicę zawalenia się hali na terenie Międzynarodowych Targów Katowice odbywają się uroczystości upamiętniające ofiary katastrofy, został odsłonięty 22 września 2007 roku. W ramach programu Maluch w Żłobku Miejskim w Chorzowie przygotowano 11 miejsc dla dzieci jeszcze zbyt małych, aby można je było zapisać do przedszkola. W miejscu realizacji inwestycji w budynku mieszczącym się przy ulicy Kochanowskiego wykonano szereg prac, dzięki którym placówka jest już gotowa do przyjęcia najmłodszych mieszkańców miasta.
Musieliśmy dokonać wielu zmian, przede wszystkim w organizacji pracy, po to, żeby można było tak przygotować sale opieki, aby spełniały one wszystkie funkcje, czyli można było w nich coś zjeść, można było się bawić, można było odpocząć.
Ja słyszę, że w obecnej sytuacji finansowej samorządów część miast, gmin rezygnuje z dotowania miejsc opieki żłobkowej. My z tego nie zrezygnowaliśmy i nie zrezygnujemy. To jest wola i prezydenta, i radnych Rady Miasta.
Koszt całej inwestycji wyniósł prawie 300 tysięcy złotych. 1 lutego w Miejskim Domu Kultury Batory prezydent Chorzowa wręczył coroczne nagrody w dziedzinie sportu. Podczas uroczystej gali uhonorowano najlepszych sportowców, trenerów i organizatorów sportu i rekreacji w mieście.
Jak co roku spotykamy się, aby tych szczególnych sportowców, którzy osiągnęli właśnie te wyjątkowe wyniki, sukcesy sportowe na arenie międzynarodowej, krajowej, wyróżnić, uhonorować ich sukcesy, ale również działaczy sportowych, trenerów, opiekunów, Wszystkich tych, którzy się przyczynili do jakichkolwiek sukcesów sportowych w naszym mieście.
W tym roku statuetki za wybitne osiągnięcia sportowe trafiły do drużyny Klirexu Chorzów, brązowego medalisty futsal Ekstraklasy w sezonie 2018-2019 oraz pływaka Michała Poprawy, mistrza Polski na dystansie 200 metrów stylem motylkowym. Nagrodę za wybitne osiągnięcia w pracy szkoleniowej odebrał Piotr Pawlik, prezes i trener UKS Power Kuźnik, którego podopieczni w 2019 roku zdobyli prawie 100 medali w Mistrzostwach Polski, Europy i świata. Laureatami nagrody w zakresie organizacji sportu i rekreacji w mieście zostali Krzysztof Kałan, działacz i prezes Towarzystwa Krzewienia Kultury Fizycznej, przez ponad 20 lat związany z Miejskim Ośrodkiem Rekreacji i Sportu w Chorzowie oraz Paweł Dziaczkowski, działacz społeczny Wodnego Ochotniczego Pogotowia Ratunkowego. W Chorzowskim Centrum Kultury odbyła się premiera spektaklu tanecznego dla dzieci pod tytułem Księga Dżungli. Przedstawienie powstało przy współpracy zespołu Tendi Suiwant, Studia Tańca Współczesnego Tendi oraz zespołu tańca indyjskiego Natarang.
Do tego spektaklu przygotowywałem, już miałem na niego pomysł już parę lat temu, to niektóre choreografie to są naprawdę z brodą, a niektóre są dość świeżutkie. Trenowaliśmy ciężko, dziewczyny naprawdę dużo serca, zaangażowania włożyły w ten spektakl. Już bo mieliśmy małą skuchę, bo planowaliśmy w zeszłym sezonie już wystawić ten spektakl, ale mieliśmy małe problemy związane z obsadą i musieliśmy przesunąć na ten sezon, więc już dziewczyny za mną chodziły, to będzie ten spektakl, czy nie będzie, w końcu co, jak, to gdzie. No i się udało, no i jesteśmy. Starałem się, żeby było to bardziej skupione właśnie na tańcu niż na takiej otoczce technicznej, więc dużo kostiumów jest na kategorii umownych, takich, no, żeby było wiadomo, co to za stworzenie, co za zwierzę, ale nie chciałem właśnie iść w jakiś przepych tutaj związany tutaj ze scenografią.
Od 3 lutego w Miejskiej Galerii Sztuki MM w Chorzowie można oglądać wystawę Magdaleny Łysiak. Artystka jest absolwentką projektowania ceramiki na Wydziale Ceramiki i Szkła Akademii Sztuk Pięknych we Wrocławiu. Zajmuje się projektowaniem i tworzeniem zarówno ceramiki artystycznej, jak i użytkowej.
Dzisiaj prezentuję Państwu tutaj wybór prac pod tytułem wystawy Konstelacje. Motyw został zaczerpnięty z formy umocnień nabrzeżnych, tak, gwiazdobloków. Tutaj jako motyw wieloznaczny użyłam go w kilku kompozycjach. Między innymi, tak jak tytuł wystawy, Konstelacje, grupa gwiazdobloków, które są barierą oddzielającą człowieka od natury, od żywiołu, jakim jest woda, ale jednocześnie jako punkt odniesienia, punkt, który możemy określić, w którym się znajdujemy obecnie względem tej natury. Także powiedziałabym, że pracę można zakwalifikować jako działanie w nurcie proekologicznym.
Wystawę w Galerii MM można zwiedzać do 24 lutego.
Na kolejne podsumowanie wydarzeń w Chorzowie zapraszamy za tydzień.